Witam Państwa serdecznie. Czy wiecie, że pot człowieka może pachnieć świeżo upieczonym chlebem? Albo może śmierdzić zepsutą rybą lub zepsutym mięsem lub gotującą się kapustą. Taki słodkawy zapach lub kwaśny, to wszystko świadczy o tym, że coś w organizmie się dzieje, bo to nie jest normalne. I ja dzisiaj chcę Państwu powiedzieć, jaki zapach na jakie problemy zdrowotne może wskazywać. Jest to nam potrzebne, żeby umieć u siebie lub u swoich bliskich rozpoznać początki jakiejś dolegliwości i nie dopuścić do rozwoju poważnych chorób. Ja się nazywam Natalia Samarec, jestem naturopatą. Państwo jesteście na kanale Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Tu rozmawiamy o naturalnych sposobach pomagania swojemu organizmowi. Jeżeli takie tematy Was interesują, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Dlaczego ogólnie ten temat? Dlatego, że nieprzyjemny zapach utrudnia nam życie. Utrudnia życie zawodowe, osobiste, ale przede wszystkim ze względu na to, że może świadczyć o problemach zdrowotnych. I ogólnie pot człowieka nie pachnie, bo ten płyn, który produkują gruczoły potowe, jest bezzapachowy. Natomiast w naszym organizmie zachodzą różne procesy przemiany materii i w tym czasie produkują się różne substancje, które wydalane razem z potem powodują różne zapachy. I właśnie te substancje nam będą podpowiadać, jaki narząd zaczyna pracować źle i jakie takie procesy zachodzą w naszym organizmie, że pot zaczyna śmierdzić. Oczywiście są jeszcze inne powody, warto o nich wspomnieć. Na przykład, no nie będę mówić o zwykłej higienie, jasna sprawa, no bo raczej wszyscy o tą higienę dbają. Ale właśnie, człowiek dba o higienę własnego ciała, a jednak no, odczuwa, że ten pot pachnie nieprzyjemnie. Bo bakterie, które się znajdują na naszej skórze, poprzez swoje enzymy rozkładają składniki potu oraz obumarły naskórek i ten zapach nieprzyjemny się pojawia. I od tego, ile jest tych bakterii i jakie one są na naszej skórze, no wtedy ten zapach może być też inny, może być bardziej intensywny. Tu bardzo fajnie nam się sprawdzi taki żel do mycia ciała, który będzie zawierał kwas mlekowy. Zwykle żele do higieny intymnej zawierają kwas mlekowy, ale można znaleźć też żel do mycia ciała. Jeżeli nie znajdziecie, to weźcie zwykły żel do higieny intymnej, no zwykły, oczywiście naturalny na bazie ziół, który będzie zawierał kwas mlekowy i który pomoże odbudować tą barierę ochronną na skórze, żeby były tu bakterie probiotyczne i nie dopuściły do rozwoju bakterii chorobotwórczych. Może też się pojawić zapach taki na przykład brudnych skarpet, albo jeszcze mówią na niego zapach mysi. Ten zapach towarzyszy grzybicom na skórze.
Czasami ta grzybica jest widoczna, jakieś zaczerwienienie, łuszczenie się skóry, swędzenie, a czasami jeszcze takie objawy się nie pojawiły, a zapach już jest. I możemy chorobę wcześniej wywąchać niż zobaczyć. Również warto zwrócić uwagę na naszą dietę, bo dieta ma ogromny wpływ na to, jak wyglądamy, jak się czujemy, ile mamy energii i jak pachniemy. Na przykład nawet te dobre produkty, cebula, czosnek, dużo przypraw mogą spowodować, że zapach potu jest nieprzyjemny. Jeżeli komuś to dokucza, możecie odstawić na chwilę takie produkty jak właśnie cebula, czosnek, mocne przyprawy, takie pikantne, szparagi, mleko i mięso. Na chwilę i poobserwujcie swój organizm. Jeżeli zobaczycie, że z odstawieniem tych produktów pot się normalizował, już nie ma tego nieprzyjemnego zapachu, no to już wiecie, co było albo kto był winowajcą. Natomiast jeżeli nie zmieniło się nic, to trzeba poszukać już głębiej. To znaczy problem nie jest tylko w tym, co jemy. Ale jak już jesteśmy przy diecie, warto zwrócić uwagę też, że bardzo nieprzyjemny zapach, taki zapach acetonu, może się pojawić u osób, które się odchudzają. Na każdej diecie, a szczególnie na diecie ketogenicznej, ze względu na to, że wtedy się tworzy bardzo dużo ciał ketonowych, kiedy spala się tkanka tłuszczowa. I wtedy ten zapach acetonu się pojawia. Jak również u osób, które robią sobie głodówkę. Też może być taki zapach i wtedy to jest normalne, tylko normalne przez krótki czas. Jeżeli już jesteś dawno po diecie, po oczyszczaniu, po głodówce, a zapach się utrzymuje, to sprawdź koniecznie trzustkę, bo zapach acetonu pojawia się też przy bardzo poważnej chorobie, takiej jak cukrzyca. Jeżeli cukrzyca jest źle leczona, to ten aromat, taki zapach, no, aromat trudno to nazwać, bo to jest nieprzyjemny zapach zmywacza do paznokci, będzie się utrzymywał przez dłuższy czas. Ale jest też zapach przyjemny, na przykład zapach świeżo upieczonego chleba. Wydawałoby się super, no ale tak naprawdę nie jest, bo taki aromat świeżo upieczonego chleba od ciała człowieka może świadczyć o bardzo poważnym zakażeniu bakterią, która wywołuje dur brzuszny. Całe szczęście, że w Polsce praktycznie nie spotykamy już tej choroby, bardziej jest spotykana w krajach azjatyckich. Ale u nas w Polsce jest taka inna bakteria, dość powszechna, to jest Helicobacter pylori. Zakażenie Helicobacter pylori, która wywołuje stany zapalne na śluzówce żołądka, wrzody żołądka, może powodować też taki zapach mm, zepsutego jaja, taki zapach stęchlizny. Jeżeli taki zapach się pojawia, no to zwróćmy uwagę, co tam w tym żołądku u nas się dzieje.
Zapach zepsutej ryby może się pojawić przy problemach z wątrobą. Warto wtedy udać się do lekarza, zrobić próby wątrobowe, przebadać wątrobę, zrobić detoks. Ale też y, zepsutej ryby oraz gotowanej kapusty. Takie nieprzyjemne zapachy mogą się pojawiać przy problemach genetycznych, niektórych. I z jednej strony my z tymi chorobami nie umiemy sobie poradzić. Jeszcze nie nauczyła się ludzkość y, regenerować, odbudowywać te geny. Ale można wtedy zrobić korektę w diecie, bo w zależności od tego, co taki człowiek będzie jadł, no to ten pot będzie bardziej lub mniej śmierdział. Słodkawy zapach, taki zapach miodu lub jaśminu może się pojawić przy problemach ropnych. Niestety ropa słodko pachnie, chociaż z drugiej strony dobrze, że jest ten zapach i on jest dość specyficzny, łatwo go jest wyczuć. To jest zakażenie pałeczką ropy błękitnej albo gronkowcem i paciorkowcem. I taki zapach może świadczyć o na przykład ropnym zapaleniu migdałków albo ropnym zapaleniu zatok. Również osoby, które są po zabiegach operacyjnych, jeżeli nagle wyczują taki zapach, no to jest konieczna wizyta u lekarza, bo to może świadczyć o poważnym zakażeniu takim już ogólnoustrojowym. Natomiast zapach kwaśny. On towarzyszy chorobom związanym z układem hormonalnym, szczególnie z tarczycą. Przy chorobie Hashimoto pot będzie kwaśny. A jeszcze taki bardzo mocno kwaśny pot, który można powiedzieć nawet taki octowy zapach, może się pojawić przy chorobach psychicznych, takich jak schizofrenia, albo przy problemach poważnych z płucami. Kiedyś, kiedy nie było jeszcze aparatu do zrobienia prześwietlenia płuc, kiedy o rentgenie jeszcze nikt nie wiedział, a na przykład gruźlica była chorobą, która często atakowała ludzi, to lekarze diagnozowali gruźlicę na zapach. Jeszcze przed tym, jak się zaczynał rozkład tkanek i człowiek zaczął kaszleć krwią, no to już wiedzieli, że ma gruźlicę ze względu na to, że całe jego ciało pachniało bardzo kwaśnym, zepsutym piwem. Zobaczcie, ten pot może nam tak wiele powiedzieć. Nawet jeżeli nie możemy to w inny sposób zdiagnozować, to może już nas naprowadzić na pewne myśli. Tak samo jak zapach zgniłego mięsa. To już praktycznie każdy wie, że zapach zgniłego mięsa to jest zapach rozkładających się tkanek w ciele. I to występuje u osób chorych na nowotwory albo w procesie też leczenia, chemioterapii lub radioterapii. Zapach moczu lub zapach amoniaku może się pojawić przy niewydolności nerek. Zapach piżmowy przy chorobie Parkinsona.
Zapach takiej świeżej wątróbki przy problemach z wątrobą, a zapach chloru przy problemach z nerkami i niewydolności wątroby. Zobaczcie, jak dużo jest tych zapachów i nieprzypadkowo naukowcy teraz pracują nad tym, żeby stworzyć taką mapę zapachów, które będą pomagały w zdiagnozowaniu różnych dolegliwości. Oczywiście diagnozować będzie nie lekarz, tylko specjalna maszyna, bo no, człowiek już nie ma tak wyczulonych mm, tych receptorów węchowych, żeby wszystkie zapachy wyłapać, nawet te najmniejsze. Ale myślę, że z czasem to będzie możliwe. Natomiast my z Państwem musimy wiedzieć, że normalnie pot nie powinien śmierdzić. I jeżeli coś takiego występuje, to tak naprawdę najczęściej w naszym organizmie jest to związane z tym, że mamy bardzo zanieczyszczone nasze jelita. I jeżeli zrobiliśmy jakieś badanie, bo coś nas zaniepokoiło i nawet nic nam w badaniach nie wyszło, to nie znaczy, że trzeba to zlekceważyć i powiedzieć, a to jestem zdrowy. No organizm o czymś sygnalizuje. Wtedy trzeba zwrócić uwagę na swoją dietę, zrobić detoks, żeby organizm po prostu odpoczął i powiedział nam dziękuję za to, że o niego zadbaliśmy. A ja bardzo dziękuję Państwu za oglądanie tego filmu. I jeżeli się spodobał, stawajcie kciuka, piszcie w komentarzach, czym byliście zaskoczeni, a może jakiś zapach doświadczyliście i wiecie, że rzeczywiście towarzyszy on pewnej dolegliwości. Dzięki wielkie jeszcze raz i do zobaczenia w następnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.